Przepraszam, może na chwilę?
O, dzień dobry, panie doktorze, no pewnie.
A nie przeszkadzam?
Ale co za pytanie, panie doktorze?
Może możemy panu w czymś pomóc?
No, ja niestety w charakterze pacjenta.
O, a co się stało?
No, nie, tak się jakoś nie swojo czuję, chciałem zmierzyć temperaturę.
Oj, wydaje mi się, panie doktorze, że ma pan rację. Proszę bardzo. Widzę po oczach.
No, jak moja żona, jak mama, no jak wy to robicie?
<laughs> Kobieca intuicja.
Uff, coś mnie bierze, no. Tylko skąd i dlaczego?
Co to za różnica, panie doktorze, taka zdradliwa pora roku? Wystarczy się przegrzać, potem wejść w jakiś mały przeciąg. A i klimatyzacja u nas czasami działa za bardzo.
Nie no, sam przeciąg to za mało. Mój system immunologiczny z pewnością by sobie z tym poradził. Była u mnie jedna pacjentka. I ją coś brało.
I co, przyszła z tym właśnie do pana?
Nie, nie, przyszła w innej sprawie, ale to było tak niejako przy okazji.
Mhm. O, panie doktorze, ja nie chcę pana wyrzucać, ale musi pan natychmiast położyć się do łóżka 38,7. O!
Żebym ja was, drogie panie, to nie pozarażał.
A już za późno. Poza tym my ciągle spotykamy takich pacjentów, jesteśmy uodpornione.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Do widzenia.